Jako Interizon jesteśmy bardzo aktywni na przestrzeni międzynarodowej. Obecnie realizujemy kilka projektów międzynarodowych z programu COSME, z programu Single Market Program. Są to projekty dedykowane łączeniu branży informatycznej z branżą zdrowotną, czyli Digital Health i sektor Life Science. W tym roku przeprowadziliśmy nabór na projekty właśnie z tych branż, gdzie rozdysponowaliśmy ponad 1 000 000 euro na granty dla sektora MŚP.
Od kilkunastu lat jesteśmy aktywni na poziomie międzynarodowym i na dzień dzisiejszy Evoluma Klaster Przemysłowy jest członkiem Euroklastra, czyli inicjatywy, która skupia głównych graczy w branży w ujęciu europejskim. Jaką to daje korzyść? To znaczy, że jesteśmy przy stołach, gdzie są dyskutowane, gdzie są tworzone kolejne nowe projekty i dzięki temu nie jesteśmy już tylko elementem polskiej gospodarki, ale europejskiej i globalnej.
Zarządzam klastrem Silesia Automotive and Advanced Manufacturing, działamy na Śląsku. No jak właściwie wszystkie klastry działające w Polsce, uczestniczymy również w projektach międzynarodowych, w projektach z partnerami europejskimi. Klaster Silesia Automotive uczestniczył w projektach z różnych programów. Mamy takie doświadczenia, że te projekty, w których uczestniczymy, dotyczą głównie wspierania właśnie takiego zrównoważonego rozwoju przedsiębiorstw, cyfryzacji procesów w przedsiębiorstwach przemysłowych, bo to jest jakby obszar, w którym my się poruszamy jako nasz klaster.
Współpraca międzynarodowa w naszym klastrze odbywa się tak naprawdę na dwóch poziomach. Pierwszy z nich to jest członkostwo w 5 grupach międzynarodowych branżowych związanych z przetwórstwem tworzyw czy z wytwarzaniem narzędzi, w ramach którego powstają pomysły na różnego rodzaju projekty, współpracę, zlecenia biznesowe. I drugi obszar to już są właśnie projekty realizowane z dofinansowaniem bezpośrednio z Brukseli, czy to w ramach inicjatywy Horyzont 2020, czy teraz Horyzont Europa, ale też inicjatywy Cornet, Eureka i wielu, wielu innych.
Miło jest mi również poinformować, że rozpoczynamy projekt w pilotażowym programie łączącym klastry europejskie z klastrami z Ukrainy. Jesteśmy właśnie w trakcie zawierania umowy o dofinansowanie z Komisją Europejską na projekt, gdzie będziemy budować międzynarodowe łańcuchy wartości właśnie z podmiotami z Ukrainy.
Myślę, że te projekty są bardzo ciekawe, dają szansę na to, aby w międzynarodowym towarzystwie powymieniać się doświadczeniami w obszarze wsparcia firm, głównie firm małych i średnich, które wymagają tych procesów transformacyjnych, wydaje się, najbardziej.
Kolejne projekty badawcze-rozwojowe, które realizujemy w projektach międzynarodowych z największymi instytutami badawczymi na świecie, jak Instytut Fraunhofera, dają nam możliwość w tym momencie przygotowania rozwiązań, które są wykorzystywane w technologiach kosmicznych, a za kilka lat czy kilkanaście będą trafiały do miliardów konsumentów na całym świecie.
Korzyści oczywiście są bardzo ciekawe dla naszych członków, bo mogą pozyskać dofinansowania na realizację nowych projektów, na wdrażanie nowych produktów, na ich ulepszanie, czy też nawiązywać nowe kontakty i współpracę z innymi firmami, czy też z jednostkami badawczo-rozwojowymi.
Jesteśmy też jako Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna liderem Europejskiego Hubu Innowacji Cyfrowej, który specjalizuje się właśnie w tym, aby małe i średnie przedsiębiorstwa przeprowadzać przez ten proces transformacji w kierunku bycia przedsiębiorstwem zrównoważonym, zeroemisyjnym, czyli tak jak oczekuje tego od nas społeczeństwo, Komisja Europejska. No i myślę, że my sami, bo chcemy dbać o to, abyśmy ten świat, w którym żyjemy, aby on taki pozostał też dla naszych pokoleń.